Hej, cześć, witam w kolejnym odcinku z Asterix i Obelix X X L. Będziemy kontynuować naszą podróż po Helwecji, tym razem w poszukiwaniu e, dobro Długowiecznixa i jego żony, e, gdyż ostatnio okazało się, że jednak zostali przeniesieni dalej niż do Grecji. Teraz tutaj jeszcze, o, tarcza. Ostatnio. Dobra. Lecimy na platformę. Tam już Obelix czeka. No ale widać, że mamy tutaj do Rzymian do pokonania. Dobra, ten to będzie uporczywy. Bo on jeszcze nie jakby podeszedł. No najwidoczniej nie zamierza w ogóle. Dobra, tu jeszcze jeden. To tych wyprowadzimy. A, nie podejdą. No i pięknie. Tyle się z tego zdało. Dobra. No. Będą tam? Nie ma tarczy. No to trudno. No. Dobra. To jeszcze raz próbujemy. Spychające to są naprawdę wkurzające. Dobra. Będziemy próbować dalej, no bo... Tak, tak. Tam gdzieś jakby wyszli bardziej, a nie... Dobra. Udało się, dobra.
Teraz mamy Obelixa w swojej kontroli, więc no. No i ładnie. Hełmy pozbierane. Kolejne. Okej, dobra. Tutaj coś jest. Tak. Wolę pozbierać od razu. Później nie wiadomo, czy się uda w ogóle. Mamy kamyk. Jeszcze hełm jeden został. Dobra, no to co, ten kamyk przesyłamy. No i po jakiego oni przychodzą i tylko przeszkadzają, skoro i tak wiedzą, że dostaną manto. Następny już czekają. No tak chyba w nieskończoność przychodzić. Albo i nie. Tutaj mamy, ale jeszcze zanim... A. Okej. Okay. Zanim jeszcze to tam pójdziemy. Tutaj coś może być, jeśli nie myliłem, jest. Złoty laur. Ale, ale muzyka. Dobra. Będą tak przychodzić teraz? Czy jednak dadzą sobie spokój? Jakieś rzucające. Dobra. Tam coś jest? Nie ma. Dobra. Idziemy po prostu dalej. No i pięknie. Zregenerowaliśmy się i idziemy kolejnymi korytarzami. pięćdziesiąt do ubicia, ok. No to zaczynamy od tej... Nie, i w ogóle będą mogli się jakoś schować? Nie. Jakoś tutaj musimy... O, są i Rzymianie normalni.
No i ładnie to się ustawia wszystko do bicia. W kolejce. A. Za szybko tam podeszłem. Jak to ładnie znika. To wszyscy będą? Tam jeszcze mamy przecież tych. Na dole. Okej. Dziwne to trochę. Dobra, najpierw może pozbieramy te... O. Guziki. Tu trzeba pewnie ich poklikać. To jest mnożnik, ale to najlepiej będzie jak później weźmiemy. Bo tam Asterix jak będzie, bo widać, że są żelazne skrzynie. Tutaj to pozbieramy. Tam jest następny. Jak to przejść? Tam coś jest takiego. Tam są następne. Jest jeden. Jak mamy przejść tamto? Chyba, że... Hmm, to będzie prowadziło, czy to z tą stronę prowadzi? A tutaj jest. Dobra. Dobra, i tutaj mamy o. Ok, teraz klikniemy Obelixem. Później może uda się ich pokonać jeszcze. Żelazne skrzynie. Jeszcze te pozbieramy. O.
Prawda? Puste. Tam jest. Sobie popłyniemy trochę wodą. Będzie bezpieczniej. Okej. Okay. Uda nam się zregenerować jeszcze. Widać, że tam jeszcze brakuje. Yy. Dobra, no, dobra, na razie to może wystarczy. Tamte stoją nieugięcia. No dobra. I mamy. Okej. Teraz to uciekacie. A wcześniej to było. Dobra. To ostatnie. Teraz tylko pozbierać hełmy. A. Jezu. Czy tam jest? Tutaj. No wszystkie są poklikane i... I będzie jakaś nagroda. Dobra, no. Jeszcze raz tam pójdziemy. Dobra. Teraz będzie bez, powinno być bez żadnych problemów. Dostać się tam bez żadnych, więc no. Dobra. Zobaczymy, czy coś te guziki dały jeszcze, czy jednak nie. No i co? Tutaj nie widziałem, żeby była jakaś nagroda z tego. Dziwnie. Ani nic więcej. Dobra. Trzech tych. Jakby jeszcze się pokazali. Byłoby fajnie. No, dobra. Może się później pokażę jeszcze. Albo... O, dobra, tam jest jeden.
No, no i gdzie uciekacie, no? Będziecie tak w kółko uciekać? No ale z... biegają. No. Nie mogę ich z- normalnie nawet dogonić, no. Przestań się... Dobra. Jeden z głowy. Zostało jeszcze dwóch do gonienia. Tam się chowa. Dobra. Dobra. Będzie już spokój, czy jeszcze nie? Jeszcze są tutaj jakieś jednostki, ale dobra. Mm. Się nawinął. Dobra. Nie ma co, idziemy pozbierać najpierw mnożniki, jak tam są. Zbieramy wszystko, co mamy. Dalej będą przeszkadzać. Dobra, na spokojnie się pozbiera. Wszystkie te. Okej. Okej, dobra. Ale to dopiero za chwilę ten. Idziemy na platformę. Na razie tutaj uprzednimy sobie wszystko. Co to jest? Te próbują celować, ale im się nie udaje. Dobra. Tam są jeszcze skrzynie.
Tak. Już widać. Dobra, czyli tutaj mamy Obelixa. I tutaj pewnie będą... Jeśli tutaj będą mnożniki, to się wkurzę naprawdę. W tych żelaznych skrzyniach. On będzie skakał zaraz na nas, czy nie? Dobra. Dobra. Lecimy znowu Asterixie. Na platformie. No i odsunęli się przynajmniej. No, przynajmniej tyle. Żadne hełmy. Dobra. Okej, jest. No, może być. Też. Dobra. Ile ich jest? Jeszcze tych dwóch. No przynajmniej tyle, że tutaj są nieszkodliwi. Dobra. Gdzie nas teraz to poprowadzi? Okej. Teraz to mogę sobie jedynie o. Już jeden mnożnik poszedł. A mamy tutaj to ziało. Dobra. Przynajmniej tyle. Ale tutaj będziemy potrzebowali pomocy Obelixa, żeby nas dostać, tylko gdzie jeszcze jest skrzynka.
Jak go tam wpuścić? Tu jest jakiś przycisk. Jest, dobra. Jest, ale to tak. My sobie najpierw możemy to przeciągnąć, bo i tak mamy tutaj ogranicznik. O. Się postrzela w obie te. O. O. Dobrze. Dobra, runęło. Tam było. Dobrze, że tam się ten... O, tarcza. No i bardzo dobrze. Przyda się zawsze. No. Okej. Coś tu jest. Jeszcze na poprawę. Moru? Ale dobra. Co? Lecimy dalej w takim razie. Okej. Mamy magiczny wy wywar, ale no. Co tu mamy dalej? Mamy naszego szpiega. Dobra, ale tu będziemy kończyć odcinek. Więc zbudzimy druida i będziemy zapisywać, więc jeśli odcinek się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.